Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Francuz Podkarpacia. Dzisiaj nowy filmik, właśnie który może być trochę kontrowersyjny, bo bardzo często na tym kanale chwalę Polskę, opowiadam o zaletach tego kraju. Natomiast dzisiaj będzie ten filmik o wadach Polski, a mianowicie w oczach Francuza oczywiście, Francuzów, no. Bo niedawno miałem taką rozmowę z Francuzami, którzy tutaj mieszkają, i ja z nimi tak rozmawialiśmy o tym, no, dlaczego oni wybrali Polskę i tak dalej. Zadałem im właśnie pytanie, no, co im się tutaj podoba, ale też pytanie, co im się nie podoba. No i muszę też przyznać, że trochę z tym się zgadzam. Oczywiście nie istnieje kraj, który jest jakby bez wad. To taki kraj nie istnieje. Oczywiście też uprzedzam wszystkie komentarze typu skoro nie jesteś zadowolony, wracaj do siebie, wracaj do Francji, walcz o swój kraj. Piszą to oczywiście osoby, no hejterzy, którzy tak zgrywają <laughs> patriotów, ale tak naprawdę siedzą gdzieś pod Berlinem i piszą ten hejt z jakiegoś pokoju wieloosobowego, więc proszę tego hejtu, no proszę nie pisać takich komentarzy, no, bo to nie ma sensu po prostu. Ja uważam, że krytyka jest pozytywna. Pod tym względem, że to według mnie to będzie jakaś krytyka konstruktywna, taka krytyka ma sens i oczywiście to może być też ciekawe dla Polaków, no wiedzieć o tym, co obcokrajowcy nie lubią tutaj w Polsce, a myślą, że czasami jakie są rzeczy, które według nich są tutaj dziwne. Ogólnie wiem, że jest tutaj więcej wad, natomiast ja na ten filmik wybrałem trzy największe wady. Pierwsza wada. Oczywiście zanim zaczniemy, tradycyjnie łapka w górę oraz też możesz zasubskrybować. To pomoże naprawdę w rozwoju tego kanału i to też mi daje motywację. Więc tak, pierwsza wada według wielu obcokrajowców, Francuzów, z którymi rozmawiałem, to jest czystość powietrza. Muszę przyznać, że na początku w Polsce ja w ogóle na W sensie nie wiedziałem o tym, że tutaj jest takie powietrze w Polsce, że jest chyba jedno z najgorszych, że jest problem właśnie z smogami na przykład. W Krakowie jest smog przez K, ale też przez G niestety. Niestety to jest problem, bo zauważyłem, że też tutaj, ogólnie na początku w Polsce nie wiedziałem o tym, ale czułem jakiś zapach, nie wiem, w grudniu na przykład, w listopadzie, no po prostu no, w zimie taki tam zapach dziwny. Kurde, co to jest? Taki zapach, który przypomina trochę zapach torów, czy nie wiem, jak się jeździ pociągiem, po prostu jest taki zapach, taki metaliczny, nie wiem, co to jest. I ten zapach to tylko w Polsce wyczułem właśnie, no. I to ogólnie też o tym porozmawiałem z moim kolegą z Belgii, który się nazywa Michel, mieszka w Szczecinie. To też z nim porozmawiałem i on mi też powiedział, że kurde, co to jest? Też kurde, ja to czuję, nie wiem, co to jest. Okazało się, że to jest chyba węgiel, ale nie wiem. W sumie nie wiem, co to jest, ale chyba to jest węgiel. Czasami też się chodzi po ulicach, no i są takie dziwne zapachy. Też słyszałem, że ludzie palą śmieci, do pieca dają śmieci, wrzucają tam, no wiadomo, różne rzeczy i niestety są takie zapachy nieprzyjemne później na ulicy. No i czasami naprawdę jest tak, tutaj na przykład w Rzeszowie, że w ogóle nie da się oddychać. Ty to czujesz i niestety nie da się oddychać. Ja uważam, że w Polsce jest problem z tym. No, ja uważam, że naprawdę nie jestem żadnym politykiem, nie wiem, jak to poprawić, ale no, na pewno jakość powietrza trzeba jakoś poprawić, bo naprawdę czasami czuć, że to powietrze jest brudne i wiadomo, to może też powodować, to powoduje jakieś choroby, jak na przykład rak, nowotwory i tak dalej. <clears throat> Więc tak. No. Druga wada to jest chyba w Polsce deweloperstwo. Patodeweloperka po prostu. No też Widziałem gdzieś takie określenie, że ogólnie ludzie, że w Polsce, ogólnie w Polsce jest taki problem, że oni wszędzie to budują. Te bloki, te domy, które naprawdę identycznie wyglądają. Czasami są takie osiedla, gdzie tam obok siebie stoi, nie wiem, 100 takich samych, podobnych, takich samych domów. Każdy ma właśnie ten sam dom, tą samą działkę. I to są takie i to naprawdę bardzo dziwnie to wygląda, bo każdy widzi, co sąsiad robi i to są takie nowoczesne dzielnice, osiedla. Nie wiem co. Ja ogólnie to widziałem tylko i wyłącznie w Polsce. Ja we Francji takich rzeczy nie widziałem, czy tam w Niemczech, czy... Nie, może bo mało podróżuję w sumie, ja byłem tylko w paru krajach w moim życiu, więc nie wiem, może gdzieś indziej to też robią takie rzeczy. Natomiast w Polsce zauważyłem, że tym bardziej jak się lata nad Polską, jak ogólnie samolot wyląduje, pamiętam w Krakowie lub w Warszawie, jak ląduje samolot, to widzisz po prostu te wszystkie budynki, a w Warszawie widzisz, że naprawdę to są ogromne dzielnice, to są ogromne osiedla po prostu i tam są te wszędzie takie same domy, te same bloki, takie, nie wiem, nowoczesne, że ja mam wrażenie ogólnie, że w Polsce jest tylko jedna firma deweloperska, a ona wali wszędzie te same domy, te same budynki. I to dziwnie to wygląda i niestety nie budują to. Ja bym zrozumiał, gdyby to budowali, nie wiem, w jakiejś części miasta, że tam nic nie ma i dobra, nie było lasu, nie było, było tylko same pola, okej, rozumiem. Natomiast oni teraz niszczą lasy, niszczą przyrodę na rzecz takich brzydkich budynków i to jest niestety, to jest straszne. Wszędzie to wybudują, budują po prostu i to wygląda tak, że czasami masz takie dziwne połączenia, bo miasto po prostu na to nie patrzy, tak mam, że nie trzeba mieć już chyba zgody od wójta, żeby to nie wiem, ale wiem, że we Francji jak chcesz swój dom budować albo jakieś tam inne bloki, masz jakiś projekt, musisz po prostu ten projekt przedstawić wójtowi lub prezydentowi miasta i żeby on ci dał na to zgodę, bo ogólnie we Francji jak twój dom, po prostu twój budynek będzie przeszkadzać jakby widokowo Jakby nie będzie pasował, jak twój budynek nie będzie jakby pasował do innych budynków na tej ulicy, to nie dostaniesz tej zgody i bardzo dobrze, bo co to jest, że czasami w Polsce niestety masz takie dziwne połączenia. Co to jest? To jest centrum miasta? Czy to jest wieś? Czy co to jest? Masz drewniane domy, a zaraz masz jakiś wielki budynek nowoczesny. Co to jest? No i czasami to ja to ogólnie zauważyłem od razu w Polsce i uważam, że to jest trochę smutne, bo Polska przede wszystkim to jest kraj lasów, no i czy tam wiadomo, jak nie wiem, zaczynają po prostu niszczyć te wszystkie wsi na rzecz tego, no i to jest według mnie trochę smutne. No i to, że czasami, że wszędzie budują, nie wiadomo, no tylko ważne, że ten deweloper kupił działkę, nieważne, czy obok jest wiocha, czy w sensie wieś, domy takie stare i tak dalej. Nie, nieważne. Ja tak, nie chcecie tego zobaczyć, nie obchodzi mnie to. Będzie tutaj stał budynek wielki, taki nowoczesny, taki, no, gdzie jest, naprawdę muszę wykorzystać z całej powierzchni po prostu tej działki. Naprawdę, nie musi zostać ani kawałku, ani kawałka zielonego. Nie, nic. Ja musi być po prostu ten wielki, duży budynek. I tak, to ma być imponujący, imponujący budynek, no. <laughs> No. Więc tak. I też trzecia wada teraz. Nie, nie powiedz. Nie, nie zapomniałem. Czystość powietrza, deweloperka i. A, no i oczywiście niestety, ale to nie zmienimy. Albo może też możemy to zmienić, nie wiem. Pogoda w Polsce uważam, że jest ciemno w zimie, tak? Jest ciemno za wcześnie. Jak już o 15 jest ciemno, to jest tragedia, bo ogólnie czujesz się zmęczony, czujesz się po prostu, nie wiem, za mało słońca i to ma po prostu na zdrowie psychiczne, nawet fizyczne, to ma jakiś wpływ. I ogólnie ja to czuję i wciąż jest walka w zimie, żeby jakby Żeby z tym lepiej żyć, żeby mi się lepiej żyło właśnie w zimie. Znowu też porozmawiałem o tym z Francuzami czy tam z obcokrajowcami i wszyscy twierdzą to samo. Ja może uważam, że Polska jest może w nie tej strefie czasowej, powinna po prostu zmienić strefę czasową albo po prostu nie zmienić godziny, nie wiem. Bo to, że jest już ciemno o 15, to jest, nie wiem, idziesz do roboty, jest ciemno, wracasz, wiadomo, też jest ciemno. No, więc tak, może zmienić strefę czasową, nie wiem. Nie wiem. Natomiast mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Ogólnie jest to, bo kolega już do mnie dzwoni, już jestem umówiony. Ogólnie mam nadzieję, że się nie obrażaliście i tak dalej, ale to jest, ja uważam, to są wady w Polsce. Oczywiście istnieją inne wady, ale które osobiście mi nie przeszkadzają po prostu. No więc tak. Też uważam, że skoro mówiłem tak dobrze na temat Polski, mówiłem o tych zaletach i tak dalej, to też musi być filmik o wadach tego kraju. I tak. Mam nadzieję, że też, w sensie, bo też mi się wydaje, że warto się zastanawiać nad tymi rzeczami, które są może do poprawy. No, możecie pisać w komentarzach, czy się zgadzacie ze mną, czy nie. Ja oczywiście, wiecie co, tutaj ma panować przede wszystkim wolność słowa. Oczywiście w kulturalny sposób, bo ja usuwam <laughs> wszystkie komentarze typu wypierdalaj czy coś takiego, obraźliwe komentarze będą no, po prostu usunięte. Więc tak, inaczej to czy się zgadzacie ze mną, czy nie, każdy ma prawo do swoich poglądów i tak dalej. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Naprawdę życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i cześć.